Hej, ja jestem stekman10. Witam Was w dzisiejszym specjalu z okazji 50 widzów. Tak, ta magiczna liczba 50 widzów wybiła. Pamiętam, jakby to było wczoraj, jak robiłem specjal na 10 widzów. No ale 50 to już jest jakieś osiągnięcie. Prawie połowa setki. No i teraz będzie też specjal na setkę, 150 i 200. I specjale będą wychodziły co 50 widzów. No i dobra. W tym specjalu zrobiłem z Lego bar klonów. No i zacznijmy. Rebelianci to są kelnerzy, a klony to są ci goście. No dobra, tu mamy kuchnię. Tutaj mamy gościa, który nalewa picie na kubki i picia. Tu mamy faceta, który robi pizzę. Ta kobieta wyciąga pizzę z pieca i zaraz temu nałoży na tacę, który już czeka, aby podać klientowi. Śmietniczek. Ten kelner idzie ze skrzynką po produkty. Tu mamy rybkę i kurczaka. Tą kucharkę i dwie kuchenki. Na jednej piecze się kurczak, na drugiej ryba. A Mandalorian, śmietniczek. A Mandalorianie to są ochroniarze. Więc tu mamy jednego ochroniarza, który ochrania kuchnię. Tu mamy drugiego, który ochrania te dwa sektory. I trzeciego, który te dwa sektory ten ochrania. Tu mamy kelnera, który wchodzi do kuchni. Stoliki. Aha, to górnicy Power Miners, jak na razie w moich makietach to będą medycy. Póki nie zrobię ich jakiś custom. Medyków moich. Ale zrobię medyków custom. Custom klonów medyków. Tu mamy rebelianta, znaczy ten. Przepraszam, że się tak jąkam, ale nie wiem. Kelnera, który podaje picia. Tu mamy jeszcze klona z oddziału Janosika, komandora Spike'a i Misę. Misę i banana. Taką lampkę fajną. Klony saperzy, sprzątacz, wejście i napis.
Lego Cafe. Klon je kurczaka, tu klon je jabłko, tu klony dwóch klonów Gunnerów i klon z oddziału Komandora Greena piją, czekają na jedzenie, na pizzę, która do nich przyjdzie. Śmietniczek, kapitan Stegman je kurczaka, kapitan Fox je, znaczy komandor Fox je rybę, komandor Cody je jabłko, kapitan Rex je banana. I tu właśnie od nich idzie kelner. I tu jeden kelner niesie tym dwóm picie. Tu mamy lampę grzewczą. Tutaj mamy dźwignię do włączania różnych opcji i jest lampa grzewcza. Ci jedzą pizzę. No i mam nadzieję, że ta makieta się Wam podobała. Na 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 na, na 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 na. I już niedługo odcinki z Minecrafta. Na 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 na, na na na, dobra, nieważne. No to, a tu mam taki podniesienie, taki ala szary dywanik. Na na na, na na na. No to cześć. Na na na. Żegna Was stekman10.